Witam wszystkie skorpiony w czytaniu listopadowym. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc energia pewnie dla niewielu z Was, także weźcie z tego czytania tylko to, co uważacie, że jest dla Was. Przechodzimy już do kart. W tle czytania macie stabilizację i pójście dalej. Pójście dalej ku przejście tak do kolejnego etapu, pójście do przodu, ku słońcu, ku jakiemuś spełnieniu, ku tej stabilizacji. Taka ciepła energia, no ale też wielu działań z tym związanych w tym kierunku. Przechodzimy już do kart. Ktoś coś ciężko znosi, ma jakieś ciężkie myśli w głowie, trapią go jakieś zmartwienia, przemyślenia. Ta głowa jest bardzo zmęczona, może nawet nie daje to spać. Taki ciężki trochę moment, jeśli chodzi o myśli, o to, co tam się dzieje w tej głowie, bezsenność pewna. I jest jakieś oczekiwanie na podjęcie decyzji. Oczekiwanie na podjęcie decyzji, nie wie, ktoś nie wie, co ma zrobić, jaką decyzję podjąć i jest chwilowy bezruch, zastój. Dzieje się trochę dookoła, jest pewien ruch, są różne wiadomości, jest jakiś przepływ informacji, są kontakty i tutaj też pewne znaczenie dla niektórych z Was mają dzieci w tym, co się dzieje. Jest kobieta bardzo piękna, atrakcyjna, która jest taka ognista i nie można wobec niej być obojętnym. I to jest taka silna, silna bardzo energia. To jest kobieta bardzo pewna siebie, zdecydowana i atrakcyjna w tym wszystkim, w całej tej swojej osobowości. I pojawia się jakiś nowy początek, nowy start w waszym życiu. Coś tak jakby miało zadziać się od nowa w jakiejś dziedzinie waszego życia. Jest wyruszenie w nową podróż, pójście nową drogą. I wy jesteście bardzo w takiej energii, tacy jesteście nieugięci, apodyktyczni, tacy władczy. I tu jest tak bardzo taka silna energia takiego kreowania tej rzeczywistości otaczającej, tych wydarzeń i podporządkowywania sobie ludzi i tego miejsc, tego, co zadziewa się wokoło, tak pod siebie, pod swój silny, silny charakter, pod swoje oczekiwania, żeby tak grało, jak wy chcecie, bo tu jest, no tu jest, albo to jesteście wy w tej energii cesarza, albo ktoś jest taki, być może dla kobiet jest taki mężczyzna w waszym życiu, który właśnie jest taki władczy i trudny, jest trudny w życiu, bo jest bardzo, bardzo uparty i taki, no wszystko chce postawić na swoim. Główną energią dominującą taką w tym miesiącu dla Was to jest energia takiego wyboru. Wy macie jakieś opcje w życiu, niektórzy mają nawet ich wiele i macie duży wybór w tym wszystkim, co się zadziewa i trudno jest dokonać tego wyboru. Tutaj też jest takie zastanawianie się nad tym, co zrobić, bo każda z tych opcji jest ciekawa, na swój sposób kusi, każda ważna w pewnym sensie i jest bardzo trudno zdecydować się, no bo te decyzje są wiążące i mające wpływ znaczny na dalszy przebieg waszego życia. I to na pewno wiąże się z tym nowym startem, z nowym cyklem, z nowym wyruszeniem w coś nowego. I no z tą energią takiej stabilności, którą macie w tle. Także no tutaj trochę będzie się działo u Was, skorpiony. Na pewno no tutaj tak bardzo rysuje mi się ta kobieta i ten mężczyzna. Ona jest piękna, ognista, pewna siebie, taka szczęśliwa, chciałaby być szczęśliwa, jest taka płomienna i ten taki trochę tyran, nawet bym powiedziała. Zawsze w tej karcie jakoś tak mi się mężczyzna negatywnie pokazuje, który stawia tak wszystko uparcie na swoim. Także trochę taka no ciężka energia wydaje mi się pomiędzy tymi osobami, tak? I dlatego może są też te dylematy, oczekiwanie, jaką decyzję podjąć, bo ta głowa jest zmęczona, ciężka i są różne opcje, tak? I nie wiadomo, na którą się zdecydować, ale jakiś nowy etap tutaj jest przed Wami. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.